Witam wszystkich.
Всем привет, меня зовут Веруша, и в этом видео я буду говорить на такую тему: «Нет твоей женщины, есть твоя очередь».
Mam na imię Wierusza i w tym filmie poruszę temat Nie ma twojej kobiety, jest tylko twoja kolej.
Такая болезненная тема, которая встречается достаточно часто сейчас в семье, в браке, просто даже в отношениях, когда мужчина абсолютно не уверен в верности женской, и э, женщина может в любой момент покинуть мужчину, и ей, главное, за это ничего не будет.
To taki bolesny temat, który pojawia się dziś dość często i spotykany jest teraz w rodzinie, w małżeństwie, w związkach, kiedy mężczyzna jest całkowicie niepewny wierności swojej kobiety. Kobieta może w każdej chwili odejść od mężczyzny i co najważniejsze, nie poniesie ona za to żadnych konsekwencji.
И э, это напоминает аренду, когда мужчина платит, но в какой-то момент у него могут это отобрать.
To przypomina umowę dzierżawy, gdy mężczyzna płaci, ale w pewnym momencie może mu to zostać odebrane.
И вот это слово ласковое «ты моя единственная» для многих мужчин становится уже просто неактуально.
Tak więc te czułe słowa „ty jesteś moją jedyną” dla wielu mężczyzn stają się po prostu nieaktualne.
Говорить эту фразу некому.
Nie ma już nikogo, kto by używał tego wyrażenia.
А, и пары, которые живут всю жизнь вместе, вообще сейчас можно заносить в Красную книгу, и только смерть разлучит нас.
A te pary, które żyją ze sobą przez całe życie, można w dzisiejszych czasach umieścić na stronach Czerwonej Księgi. I tylko śmierć nas rozdzieli.
Да, фразы все они из прошлого, не актуальны для того, что сейчас происходит.
Tak, wszystkie te wyrażenia pochodzą z przeszłości i są dziś nieaktualne.
В общем, сегодня я буду говорить о женской верности, о проблемах, которые сейчас существуют, проблемы большие.
Ogólnie dzisiaj będę mówić o żeńskiej wierności i problemach tego typu, bo są to teraz duże problemy. Również w tym filmie szybko omówię serial Seks w Wielkim Mieście.
И также в этом видео я быстро разберу сериал «Секс в большом городе».
Widzowie mojego kanału wielokrotnie prosili o wypowiedzenie się na temat tego konkretnego serialu, ponieważ to właśnie on bardzo zmienił świadomość kobiet.
Неоднократно зрители просили затронуть именно этот сериал, потому что он очень изменил сознание женщин.
Ten serial traktujemy jak rodzaj rozrywki, ot tak, żeby coś włączyć, nie myśleć o niczym, ale w rzeczywistości dokonał on poważnych zmian wartości.
К сериалу относимся как к развлекательной просто программе, включить, ни о чем не думать. Но на самом деле он внес серьезные коррективы, те ценности, которые передавал этот сериал женщинам, он действительно изменил многих женщин.
Te obyczaje, które przekazywał ten serial dziewczynom, naprawdę zmienił wiele kobiet i w ogóle jest dobre powiedzenie, kto włada informacją, ten włada całym światem.
И вообще вот есть хорошая фраза: кто владеет информацией, тот владеет всем миром.
Bardzo łatwo jest zejść z właściwej ścieżki, ale odnalezienie potem drogi do tej właściwej ścieżki będzie znacznie trudniejsze.
Очень просто сойти с правильного пути, а вот потом найти дорогу на правильный путь будет гораздо сложнее.
Łatwiej jest nakierowywać tam, gdzie jest to potrzebne, lub narzucić coś człowiekowi, u którego brak mocnego wewnętrznego fundamentu, który jest zdezorientowany i nie wie, jak żyć poprawnie, nie wie, jak powinno być, kiedy dany człowiek sam nie zbudował sobie tego systemu wartości.
Легче всего направлять туда, куда нужно, или навязывать что-то человеку, который без прочной основы внутренней, который дезориентирован, как правильно, как должно быть, когда человек сам не выстроил для себя эту систему ценностей.
Albo gdy ten system jest fałszywy, a wtedy wprowadzane są bardzo poważne korekty racjonalnej ścieżki życia kobiety.
Ну, либо эта система ложная. И сейчас вносятся достаточно серьезные коррективы жизненного рационального пути женщины.
Dawniej kobieta była żoną swojego kochającego męża, była matką ich wspólnych dzieci.
Раньше женщина была жена своего любящего мужа, мама их общих детей.
Kobieta była kochającą, życzliwą asystentką i towarzyszką broni swojego mężczyzny, ponieważ poprzez słowo wierność poparte czynami budowało się silną rodzinę.
Женщина была любящей, доброй, помощницей и соратницей своего мужчины. И вот через слово «верность», подкрепленное делами, и выстраивалась крепкая семья.
A dziś kobiety otrzymują fałszywą ścieżkę, która najczęściej kończy się po prostu rozczarowaniem i depresją.
А сейчас женщины подкладывают ложный путь, который чаще всего заканчивается просто разочарованием и депрессией. Посмотрите, э, просто посуду Нарциссов, абьюзеров, где только в таком количестве вообще, я все время удивляюсь, где в таком количестве вообще можно найти, встретить таких мужчин, про кого они все говорят.
Tylko spójrzcie, Wszędzie można usłyszeć o mężczyznach, którzy są narcyzami, sprawcami przemocy. Zawsze się zastanawiam, gdzie można w takich ilościach spotkać takich mężczyzn. O kim one w ogóle wszystkie mówią? Starsze pokolenie dawniej w ogóle nie znało takiego określenia.
Раньше вообще такого даже не знало старшее поколение, такие названия.
To też jest jakiś rodzaj manipulacji tymi słowami. Przyjrzyjcie się, w jaki sposób przedstawia się na przykład kobietę, która najprawdopodobniej zrujnowała małżeństwo, która rozwaliła je i może znalazła sobie kogoś innego.
Это тоже некая манипуляция вот этими словами. Посмотрите, как выставляется, например, женщина, которая могла разрушить брак, развалить его, и, может быть, она кого-то нашла, выставляет ее, как она все сделала правильно.
Prezentuje się ją tak, jakby wszystko zrobiła prawidłowo. A jak przedstawia się mężczyznę w takim kontekście?
А мужчину в этом контексте выставляют, что он плохой.
Powiada się, że on jest zły. Wszystko to jest promowane i mówi się, że to normalne, że kobieta powinna poszukiwać tego najlepszego, a ten najlepszy to oczywiście nie jej mężczyzna.
И все поощряется, говорится, что говорится, что это нормально, что женщина должна быть в поиске лучшего, а этот лучший, это, естественно, не ее мужчина.
Więc powinnaś czuć się swobodnie, śmiało rzucaj swojego mężczyznę.
Поэтому смело можно бросать своего мужчину. Это должно быть безнаказанно.
To nie powinno być bezkarne.
Понимаете, когда ты нарушаешь и получаешь за это огромный штраф, ты уже поймешь и задумаешься, что в следующий раз тебе не захочется нарушать это.
Rozumiecie, kiedy złamaliście prawa ruchu drogowego, to dostajecie za to mandat. Wtedy już rozumiecie i pojawi się jakaś refleksja. Następnym razem już tak nie uczynicie. A tu okazuje się, że kobieta za zrujnowanie nie otrzymuje żadnej kary, więc ona czyni to znowu i znowu.
А у нас а получается, что штраф женщина за это не получает. Поэтому она делает это снова и снова, что его женщина, для мужчины очень важно понимать, что его женщина предана и верна ему.
Dla mężczyzny bardzo ważne jest wiedzieć, że jego kobieta jest jemu oddana i jest jemu wierna.
Я уверена, что для самих женщин, что она не держит нож за спиной, что она предана, так эволюционно создана.
Jestem przekonana, że jest to ważne i dla kobiet, że ona nie trzyma noża za plecami, że jest wierna. Ona jest tak stworzona ewolucyjnie.
Женщина всегда знает, от кого она ребенок, а мужчина может этого не знать.
Kobieta zawsze wie, czyje jest urodzone przez nią dziecko, a mężczyzna może tego nie wiedzieć.
Воспитывать чужого ребенка, что сейчас тоже является, ну, не таким уж редким случаем, да, и вот так вот.
On może wychowywać cudze dziecko, a to dziś jest również wcale nierzadkim przypadkiem. Obecnie pojęcie wierności małżeńskiej niestety zanika.
Сейчас такое понятие супружеской верности, к сожалению.
Ludzie nawet zawierając związek małżeński zdają sobie sprawę, że to nie może być na długo.
Люди, даже вступая в брак, понимают, что это может быть ненадолго. Верность – одно из самых важных человеческих качеств.
Wierność to jedna z najważniejszych ludzkich cech.
Мы все хотим иметь верных и надежных друзей, крепкие отношения.
Wszyscy pragniemy mieć lojalnych i niezawodnych przyjaciół oraz silne relacje.
А почему так происходит, что женщины неверны?
Ale dlaczego tak się dzieje, że kobiety są niewierne?
Нет четких, жестких общественных норм.
Bo brak jest jasnych, surowych norm społecznych.
И не говорится, не говорится о, о нравственности женщины.
Nie mówi się nic o zachowaniu przez kobiety norm etycznych.
Вот у нас есть какая-то внутри каждого человека то, во что он верит, да?
We wnętrzu każdego człowieka jest coś, w co on wierzy, prawda?
Такой, ну, условный, скажем так, говорят, что на цепочке верующие носят, да?
Na przykład ludzie wierzący noszą na szyi coś tam na łańcuszku. To powinno być we wnętrzu człowieka.
Вот э, это же внутри должно быть человека.
To w jakiś sposób powinno być wbudowane w kobiecie, aby nic z zewnątrz na nią nie wpływało.
Вот, это как-то должно быть встроено в самой, должно быть встроено в женщине, чтобы ничто не влияло извне на нее.
Ona musi sama rozumieć, że bycie niewierną mężczyźnie jest złe.
Она должна сама понимать, что э, быть неверным мужчине — это плохо.
Istnieje takie spojrzenie, że mężczyzna to słońce, prawda? Coś bardzo podstawowego.
A kobieta to księżyc, ona stanowi odbicie tegoż słońca.
Что там мужчина — это солнце, такой более познавательный, а женщина — это луна, как отражение этого солнца.
Dlatego kobiety są tą stroną, która się dostosowuje.
Э, поэтому вот женщины и приспосабливаются.
W naszych czasach niezwykle trudno spotkać człowieka, w wierność którego w ogóle nie będziesz wątpił.
В наше время крайне сложно встретить человека, верности которого ты нисколько не будешь сомневаться.
I wydaje mi się, że problemem współczesnych kobiet jest to, że może nawet nie rozumieją, dlaczego miałyby zachować tę lojalność.
И мне кажется, что проблема сейчас современных женщин в том, что, может быть, они даже не понимают, зачем хранить эту верность.
A nawet jeśli kobieta zrobiła coś złego, to wtedy zaraz znajdzie sobie usprawiedliwienie, natychmiast wymyśli dla siebie wymówkę, która sprawi, że ona sama zaprezentuje się w białym świetle, ale w rzeczywistości to po prostu żeńska rozwiązłość.
А даже если она что-то сделала плохо, то она найдет отговорку себе. Она что-нибудь придумает, э, то, что выставит ее в белом свете. А на самом деле это просто распущенность женская, где все эти хачики, женщины верные, преданные, которые будут подавать патроны своему мужу, если все будут против, э, где эти жены декабристов?
Gdzie są te wszystkie hachiko, kobiety wierne i oddane, które będą w najcięższym boju podawać naboje swojemu mężowi? Gdzie są te żony powstańców, dekabrystów?
И э, я не уважаю вообще людей, которые не знают, что такое верность.
Ja zupełnie nie szanuję ludzi, którzy nie wiedzą, czym jest wierność.
Ну а теперь нужно подумать о том, как реально мужчина может вкладываться в женщину, а если это временно все.
A teraz trzeba pomyśleć o tym, jak naprawdę mężczyzna może inwestować w kobietę, jeśli to wszystko jest tymczasowe. Czyli on budował, poświęcał się, a ona sobie po prostu odeszła do innego.
То есть он вкладывался, вкладывался, а она просто взяла и ушла к другому. И что? И зачем мужчина это делал?
I po co mężczyzna to wszystko czynił?
Любовь?
Czy to jest miłość?
Ну, знаете, это не любовь со стороны женщины, это называется использование.
Ze strony kobiety nie jest. Tu pasuje słowo wykorzystanie.
У женщины нет понимания, что она выйдет один раз замуж на всю жизнь.
Kobieta nie ma świadomości, że wyjdzie tylko jeden raz za mąż i na całe życie.
У женщины есть понимание, что она может выбирать.
Kobieta dziś rozumie, że może sobie wybierać. Dziś spróbuje życia z tym, a za kilka lat być może spotka innego.
Сегодня она попробует с этим, через несколько лет она может встретить другого.
W świadomości kobiety istnieje pogląd, że jeśli co, to będzie mogła sobie znaleźć kogoś lepszego.
В сознании есть такое, что можно будет, если что, найти получше. Какой вывод напрашивается во всей этой истории?
I jakie tutaj pojawiają się wnioski?
Но, с одной стороны, людей прекращают инвестировать в то, что, в то, в чем они не уверены.
Z jednej strony mężczyźni przestają inwestować w coś, do czego nie mają pewności, a z drugiej strony trudno jest przewidzieć, jak długo będzie to trwało.
Но, с другой стороны, сложно предугадать, то есть это может восемь лет длиться, дольше, да, потом женщина уйдет.
To może być osiem lat albo dłużej, a potem kobieta odejdzie. Tu jest inny niuans. Jeden z aktualnych problemów, który sprawia, że kobiety dziś nie są wierne, to fakt, że w świadomości kobiety mężczyzna nie jest głową rodziny.
И здесь другой момент. Одна из таких текущих проблем, которые и вытекают то, что женщины также сейчас неверные, это то, что мужчина не является в сознании женщины главой семьи.
Stąd wynika całe zachowanie kobiety. Jest to problem całej tej emancypacji, współczesnego wyzwolenia, wolności w działaniach kobiet.
От этого собственно все и поведение женщины. Это проблема женщины раскрепощенности, свободы в ее действиях, что она должна делать.
Nie bez przyczyny dawniej w żeńskim kształceniu wyraźnie stawiano nacisk na to, co kobieta mogła sobie pozwolić, a co nie.
Ведь не зря же раньше в женскому воспитанию относились тоже. И вообще к тому, что могла себе позволить женщина, а что нет.
Obiecałam jeszcze powiedzieć coś na temat serialu Seks w Wielkim Mieście.
И про сериал «Секс в большом городе» я обещала сказать.
Produkcja ta zaczęła ukazywać się pod koniec lat dziewięćdziesiątych.
Шел он очень лет, начиная с двухтысячных, Наград у него было много, и как-то он удачно так встроился в свое время.
Filmy miały dużą oglądalność, serial otrzymał wiele nagród i w jakiś sposób przyjął się w tamtym czasie, rozpowszechniając te wszystkie pokazane tam wartości.
Со всеми этими ценностями, которые мы сейчас, можно сказать, пожинаем плоды.
Można powiedzieć, że dziś zbieramy żniwo tego serialu.
Это история четырех женщин лет, которые испытывают трудности в личной жизни.
Pokazywał on różne historie z życia czterech kobiet w średnim wieku, które doświadczają trudności w życiu osobistym.
Какие истории были показаны в этом сериале?
A jakie to historie zostały pokazane w tym serialu?
Вечные ценности, как любовь, доверие и верность, это уже изжило себя, и в большом городе можно получать удовольствие от близости.
Wieczne wartości, takie jak miłość, zaufanie i wierność, to już zamierzchła przeszłość. I mieszkając w dużym mieście można bez problemu cieszyć się życiem intymnym.
А теперь берем образ главной героини Кэрри.
I teraz weźmy pod uwagę obraz głównej bohaterki Carrie.
Независимая, не обремененная никакими делами, <laughs> готовить не умеет, не хочет детей, вся ее жизнь это шопинг, гламурные вечеринки, посиделки с подругами и, конечно же, много романов с мужчинами.
Ona jest niezależna, nieprzytłoczona żadnymi obowiązkami, nie umie gotować, nie chce dzieci, a całe jej życie to zakupy, wystawne imprezy i spotkania z przyjaciółmi, no i oczywiście wiele romansów z mężczyznami.
Надо заметить, что главная героиня элегантно преподносит то, что она пьет и выпивает алкогольные напитки.
Warto zauważyć, że główna, elegancka bohaterka podkreśla, że pali i pije napoje alkoholowe.
То есть получается, то есть, то есть на выходе получается такой символ какой-то независимой женщины, вечно у нее в жизни праздник и вечно у нее какие-то новые знакомые.
Wynik mamy następujący. Tak więc ostatecznie otrzymujemy taki symbol niezależnej kobiety, w której w życiu jest nieustanny bal, ciągłe święto i zawsze ma jakichś nowych przyjaciół.
Ну вот такие вот ценности показаны в этом сериале, плохие ценности, нехорошие ценности, которые вкладывались несколько лет в сознание женщин.
Takie oto wartości promuje ten serial. Złe wartości, które były przez bardzo wiele lat zaszczepiane do świadomości kobiet. Wychodzi więc na to, że nie ma twojej kobiety, lecz jest po prostu twoja kolej.
То есть от этого и получается, что нет твоей женщины, а есть просто твоя очередь. Сегодня ты можешь быть этой женщиной, а завтра женщина уже может быть другим.
Dzisiaj ty możesz być tą kobietą, a jutro może być ktoś inny. Ale mi się wydaje, że uczciwość i lojalność jest zaszczepiana w człowieku od dzieciństwa.
А честность и верность, мне кажется, она закладывается с детства в человеке. И вот это вот тот верный компас, тот верный ориентир, когда человек поступает по своей совести.
To jest ten wierny kompas, ta prawidłowa wskazówka, kiedy człowiek postępuje zgodnie ze swoim sumieniem.
И, к сожалению, если совесть женщины позволяет поступать со своим мужчиной, выбирать, бросать, обманывать в том числе, да, то здесь, к сожалению, наверное, это уже не искоренить вот это вот стремление к этой лучшей жизни, которое очень сильно сидит в, в части поколений.
I niestety, jeśli sumienie pozwala kobiecie postępować w ten sposób ze swoim mężczyzną, czyli wybierać, rzucać, okłamywać, to niestety prawdopodobnie nie da się już wykorzenić tego poszukiwania lepszego życia, pragnienia, które siedzi bardzo mocno już w pewnej ilości pokoleń. Takie kobiety nie są tego świadome, że one po prostu chcą tego całego życia rękami innych ludzi, rękami mężczyzn.
И женщины это не отдают себе отчет просто, что они хотят всей этой жизни руками других людей, руками мужчин.
One bardzo często nie chcą same przykładać żadnych starań, nawet jeśli chodzi o tak podstawową rzecz jak wierność.
И сами зачастую хотят прикладывать никакие усилия, даже если речь идет просто о таком базовом понятии, как верность.
Tutaj nie musisz zdobywać żadnego doświadczenia, tak jak na przykład jakieś doświadczenie zawodowe, zdobycie jakiegoś tam stażu.
Это, ну, здесь не нужно нарабатывать никакой опыт, какой-то рабочий стаж нарабатывать.
To albo rzeczywiście w tobie jest, albo tego brak.
Оно действительно, оно либо есть в тебе, либо нет. Есть очень хорошая фраза: относись к человеку так, как ты бы хотел, чтобы относились к тебе.
Istnieje bardzo dobre sformułowanie: traktuj innych tak, jak sam chciałbyś być traktowany.
Вот а, женщинам я советую следовать этой фразе.
Radzę kobietom postępować zgodnie z tym zaleceniem.
Спасибо вам большое за внимание.
Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia jutro.
Увидимся уже завтра. До новых встреч.
Do zobaczenia ponownie.